Seweryn Krajewski to nazwisko, które od dziesięcioleci brzmi w uszach milionów Polaków niczym melodia niezapomnianych piosenek. Jego życie, niczym starannie skomponowana symfonia, pełne było zarówno triumfów artystycznych, jak i cichych zmagań osobistych, które nigdy nie znalazły pełnego odbicia w mediach. Od wczesnych lat młodości, kiedy to pierwszy raz chwycił gitarę w ręce, Seweryn wiedział, że jego droga będzie związana z muzyką, z dźwiękami, które potrafią dotykać serca i duszy. Już jako nastolatek wyróżniał się niezwykłym słuchem muzycznym i wyczuciem rytmu. Chociaż dorastał w skromnych warunkach, jego talent nie mógł pozostać niezauważony. Nauczyciele w lokalnej szkole muzycznej często powtarzali rodzicom, że ich syn ma w sobie coś wyjątkowego. Coś, co sprawi, że jego życie nie będzie zwyczajne. I rzeczywiście, kiedy wkraczał w świat profesjonalnej muzyki, każda jego kompozycja, każdy akord i tekst wydawały się nosić w sobie osobistą historię. Jednak życie artysty, szczególnie w Polsce lat 60. i 70., nie było wolne od wyzwań. Seweryn doświadczył zarówno euforii pierwszych sukcesów, jak i frustracji związanej z ograniczeniami, które narzucała rzeczywistość polityczna i społeczna. Mimo to nigdy nie porzucił swojej pasji. Muzyka była dla niego zarówno odskocznią, jak i sposobem wyrażenia najgłębszych emocji. To w niej odnajdywał ukojenie po trudach codzienności, a jednocześnie tworzył mosty między sercami ludzi, którzy słuchali jego piosenek. W miarę jak jego kariera rozwijała się, Seweryn poznawał wielu ludzi, którzy odcisnęli swoje piętno na jego życiu. Byli to zarówno mentorzy, współpracownicy, jak i bliscy przyjaciele, którzy towarzyszyli mu w chwilach radości i smutku. Wśród nich pojawiła się kobieta, która wkrótce miała stać się centralnym punktem jego życia. Anna, której obecność była dla Seweryna czymś więcej niż zwykłym uczuciem. Była źródłem inspiracji, podporą w trudnych momentach i cichym świadkiem jego artystycznych zmagań. Seweryn i Anna poznali się w momencie, gdy artysta stawiał pierwsze kroki w szerszej scenie muzycznej. Ich spotkanie było przypadkowe, a zarazem jakby zapisane w gwiazdach. Seweryn wspominał później w wywiadach, że od pierwszej rozmowy poczuł niezwykłą więź, której nie potrafił w pełni wyjaśnić. Anna z równowagą i spokojem potrafiła dostrzec w nim nie tylko artystę, ale i człowieka zmagającego się z własnymi słabościami i wątpliwościami. Przez pierwsze lata ich znajomości Seweryn starał się chronić swoją prywatność, jednocześnie pozwalając Annie powoli wnikać w jego świat.
Czasem wspólnie spacerowali po parkach Warszawy, czasem siedzieli w małych kawiarniach, gdzie rozmowy toczyły się godzinami, od spraw najprostszych po głębokie refleksje o życiu, miłości i przyszłości. Każde spotkanie umacniało ich więź, choć Seweryn długo wstrzymywał się od publicznego ujawnienia swoich uczuć. Wiedział, że miłość, która przetrwa próby czasu, musi mieć solidne fundamenty, a media i presja społeczna mogłyby te fundamenty zniszczyć. Jednocześnie kariera Seweryna nie zwalniała tempa. Tworzył kolejne utwory, koncertował w kraju i za granicą, zdobywał nagrody i uznanie krytyków. W jego twórczości coraz częściej pojawiały się tematy miłości, tęsknoty i relacji międzyludzkich, które w pewien sposób odzwierciedlały jego osobiste przeżycia z Anną. Wielu fanów nie zdawało sobie sprawy, że za tekstami pełnymi emocji kryła się prawdziwa historia dwojga ludzi, którzy przez lata kształtowali swoje życie razem, niemal w cieniu reflektorów. Nie brakowało także trudnych momentów. Kariera artystyczna wymagała poświęceń. Długie podróże, godziny spędzone w studiu nagraniowym, napięty harmonogram koncertów. Anna, choć świadoma wyzwań, które stawiały przed nimi życie i kariera Seweryna, nie opuściła go ani na chwilę. Jej cierpliwość i zrozumienie były kluczowe w budowaniu ich relacji. Często to właśnie dzięki niej Seweryn mógł znaleźć równowagę między życiem zawodowym a prywatnym, między sukcesami scenicznymi a codziennością pełną prostych, zwyczajnych radości. W tym czasie ich związek ewoluował. Z pasji i zauroczenia wyrosła głęboka, dojrzała miłość. Taka, która nie potrzebuje codziennych deklaracji, lecz wyraża się w drobnych gestach. Wspólne gotowanie, rozmowy do późna w nocy, wspólne wyjazdy na łono natury. Seweryn często mówił, że to właśnie w tych prostych chwilach czuł największe szczęście, a obecność Anny była dla niego jak kotwica, która pozwalała mu zachować spokój w burzliwym świecie show biznesu. Jednak mimo tych lat spędzonych razem, Seweryn nigdy wcześniej nie uczynił swojego uczucia publicznie znanym w pełni. Choć dziennikarze spekulowali o jego relacjach, on zawsze chronił prywatność Anny, nie chcąc, by ich życie osobiste stało się przedmiotem plotek i sensacji. Dla niego najważniejsza była autentyczność, miłość, która nie potrzebuje potwierdzenia w mediach, lecz żyje w sercach dwojga ludzi. Lata mijały, a ich więź stawała się coraz silniejsza. Seweryn tworzył kolejne przeboje, a Anna, choć pozostawała w cieniu, była nieodłącznym elementem jego życia, inspiracją, powierniczką, przyjaciółką.
Jej obecność dawała mu poczucie bezpieczeństwa, a jednocześnie umożliwiała eksplorowanie artystycznych pasji bez ograniczeń. Wspólnie przeżyli wiele radości, smutki, sukcesy i porażki, a ich historia, choć skrywana przed światem, była niezwykle bogata i pełna emocji. W miarę jak Seweryn zbliżał się do 50, poczuł potrzebę podzielenia się prawdą o swoim życiu uczuciowym. Po 2 dekadach spędzonych razem z Anną, po latach milczenia i ochrony prywatności, nadszedł moment, by świat poznał prawdziwe oblicze jego serca. To nie była decyzja łatwa. Wymagała odwagi i zaufania do mediów oraz fanów, którzy znali go głównie jako artystę, niekoniecznie jako człowieka zakochanego po uszy. Wyznanie Seweryna było jak finałowa nuta symfonii, długo oczekiwana, pełna emocji i głębokiego znaczenia. W jednym z wywiadów telewizyjnych, z lekkim uśmiechem, lecz oczami pełnymi wzruszenia, powiedział wprost: Po 20 latach razem mogę wreszcie powiedzieć, że Anna jest miłością mojego życia. To ona dała mi siłę, spokój i szczęście, których nigdy wcześniej nie znałem. Te słowa odbiły się echem w mediach, poruszając serca fanów i wzbudzając falę gratulacji oraz refleksji nad prawdziwym znaczeniem miłości w życiu człowieka. Nie był to jednak jedynie akt publicznego wyznania. Dla Seweryna było to zwieńczenie długiej podróży, zarówno osobistej, jak i artystycznej. Przez 2 dekady budował życie u boku Anny z szacunkiem, cierpliwością i oddaniem, a teraz w końcu mógł pokazać światu, że prawdziwa miłość istnieje i jest warta każdego poświęcenia. Ich historia to także lekcja dla wszystkich, którzy śledzą życie gwiazd i pragną zrozumieć, że za błyskiem reflektorów kryją się ludzkie emocje, codzienne wyzwania i decyzje, które decydują o szczęściu. Seweryn i Anna udowadniają, że miłość nie potrzebuje spektakularnych gestów, wystarczą wspólne lata, zaufanie, wsparcie i wzajemne zrozumienie. W kolejnych latach Seweryn nie przestawał tworzyć, a Anna pozostawała jego cichym, lecz niezastąpionym wsparciem. Razem stawiali czoła kolejnym wyzwaniom, czerpiąc radość z prostych momentów życia. Ich historia stała się symbolem dojrzałej miłości, pokazując, że czasem najpiękniejsze uczucia dojrzewają powoli, niczym wyśmienite wino, zyskując na wartości wraz z upływem lat. 20 lat wspólnego życia to okres, który dla wielu par stanowi próbę zarówno cierpliwości, jak i wytrwałości.
Dla Seweryna Krajewskiego i Anny te dwie dekady były niczym misternie utkany gobelin, pełen kolorów, wzorów, ale także cieni i subtelnych przejść, które dodawały głębi całej historii. Każdy dzień, każda rozmowa, każdy wspólny koncert czy wyjazd, wszystko to tworzyło nierozerwalną sieć doświadczeń, która wzmacniała ich więź i pozwalała przetrwać zarówno burze zawodowe, jak i osobiste. Od pierwszych lat związku Anna była dla Seweryna nie tylko partnerką, ale również powierniczką, doradcą i krytykiem w najlepszym znaczeniu tego słowa. W świecie, w którym każdy gest, każda piosenka mogła być poddana ocenie milionów fanów i mediów, obecność kogoś, kto znał człowieka naprawdę, jego słabości, lęki i ambicje, była bezcenna. Anna potrafiła dostrzegać niuanse, których nikt inny by nie zauważył, a jej spokój i wyważenie były dla Seweryna kotwicą, gdy sztormy życia zawodowego wydawały się nie mieć końca. W ciągu tych 20 lat ich codzienność nie zawsze była usłana różami. Artysta często podróżował po Polsce i Europie, nagrywał nowe utwory, spotykał się z fanami, uczestniczył w festiwalach i telewizyjnych programach. Czasem tygodnie spędzone poza domem były dla nich obojga trudne, zwłaszcza gdy tęsknota mieszała się z poczuciem obowiązku i odpowiedzialności. Jednak nawet w takich momentach Anna potrafiła znaleźć sposób, aby ich relacja nie osłabła. Listy, wiadomości, krótkie rozmowy telefoniczne to były drobne mosty, które scalały ich świat, niezależnie od dystansu. Jednym z najbardziej pamiętnych okresów była współpraca Seweryna z różnymi zespołami muzycznymi, które wymagały od niego nie tylko talentu, ale i ogromnej dyspozycyjności. Anna często towarzyszyła mu w podróżach, choć jej obecność była dyskretna. Nigdy nie chciała być w centrum uwagi, a jedynie wspierać swojego partnera. Wspólne koncerty, próby, nagrania studyjne. Wszystkie te chwile miały w sobie zarówno elementy stresu, jak i piękna. Anna często była pierwszą osobą, która wysłuchiwała nowych utworów Seweryna, komentowała teksty i melodie, czasem sugerując zmiany, które później decydowały o sukcesie piosenki. Nie brakowało też trudnych momentów prywatnych. Każdy związek, nawet ten najbardziej dojrzały, doświadcza kryzysów. Czasami były to nieporozumienia, czasem różnice charakterów czy napięcia związane z obowiązkami zawodowymi. Seweryn i Anna nauczyli się jednak rozwiązywać konflikty w sposób, który umacniał ich relacje, a nie osłabiał. Rozmowy do późnej nocy, cierpliwe tłumaczenie swoich potrzeb, a czasem zwyczajne milczenie w jednym pokoju. Wszystko to było częścią procesu budowania trwałej miłości. Równolegle do życia prywatnego Seweryn rozwijał swoją karierę solową. Piosenki, które komponował, często inspirowane były codziennymi doświadczeniami z Anną.
Wielu fanów nie zdawało sobie sprawy, że przeboje opowiadają o ich wspólnych chwilach, spacerach nad Wisłą, wspólnych wakacjach nad Bałtykiem, rozmowach przy filiżance kawy o świcie. Anna była nie tylko inspiracją, ale i niewidzialnym współtwórcą sukcesów Seweryna, a ich życie osobiste przeplatało się nierozerwalnie z zawodowym. Szczególnie ważnym aspektem ich relacji była wzajemna empatia. Anna doskonale rozumiała presję, jaka spoczywała na Sewerynie jako artyście i postaci publicznej. Wiedziała, że musi czasami odpuścić własne oczekiwania, aby partner mógł realizować swoją pasję, a jednocześnie dbała, by jego życie prywatne nie zniknęło w cieniu kariery. Ta równowaga była delikatna, wymagała kompromisów i cierpliwości, ale przez 20 lat udało im się ją utrzymać. Nie sposób pominąć również roli przyjaźni w ich związku. Seweryn otaczał się ludźmi, którzy byli blisko związani z jego światem artystycznym, ale Anna potrafiła być niezależnym wsparciem z własnym kręgiem znajomych i zainteresowaniami. To pozwalało im obu zachować przestrzeń osobistą, a jednocześnie pielęgnować wspólną historię. Czasem przyjaźń, czasem artystyczne inspiracje, wszystko to splatało się w całość, tworząc bogaty obraz życia dwojga ludzi, którzy zdecydowali się być razem na dobre i na złe. Jednym z najbardziej znaczących wydarzeń w ich wspólnych latach była decyzja o zamieszkaniu razem na stałe. To był moment, w którym ich relacja wkroczyła w nowy etap, nie tylko jako para artystów, ale jako codzienna rodzina. Wspólne obowiązki, dzielenie się domowymi zadaniami, planowanie przyszłości – wszystko to umacniało ich więź i pozwalało odkrywać nowe wymiary relacji. Anna z naturalną delikatnością i zdecydowaniem potrafiła wprowadzić harmonię w życie Seweryna, sprawiając, że nawet najbardziej stresujące dni stawały się łatwiejsze do zniesienia. Ważnym elementem ich historii była także umiejętność cieszenia się małymi rzeczami. Seweryn często mówił, że największe szczęście nie tkwi w wielkich sukcesach, lecz w codziennych momentach. Wspólne śniadanie, wieczorny spacer, rozmowa o przyszłości czy wspólne słuchanie muzyki w salonie. Anna podzielała tę filozofię, dzięki czemu ich życie nie było jedynie pasmem koncertów i nagrań, lecz także pełnym emocji, prostym i autentycznym codziennym doświadczeniem. Równocześnie w tych 20 latach nie brakowało wyzwań zewnętrznych. Media, publiczność, a czasem nawet zazdrość innych artystów – wszystko to stanowiło tło, na którym musieli działać ostrożnie. Seweryn zawsze starał się chronić Annę przed nadmiernym zainteresowaniem mediów, a ona respektowała jego decyzję, pozostając dyskretną i nie wychodząc na pierwszy plan.
Ta wzajemna troska i respektowanie granic były fundamentem ich długoletniego szczęścia. Ich związek był również pełen wspólnych pasji. Muzyka, podróże, sztuka. Wszystko to scalało ich życie i pozwalało rozwijać wspólne zainteresowania. Anna czasami towarzyszyła Sewerynowi podczas tworzenia nowych piosenek, niekiedy sama, proponując tematy lub fragmenty tekstów. To współistnienie pasji artystycznej i życia prywatnego tworzyło niezwykle harmonijną relację, w której każdy z nich mógł czerpać satysfakcję i inspirację. Wreszcie po 20 latach Seweryn poczuł, że nadszedł czas, by w pełni ujawnić światu swoje uczucia. Publiczne przyznanie, że Anna jest miłością jego życia, było kulminacją lat wzajemnego wsparcia, cierpliwości i codziennych gestów, które zbudowały trwałą więź. Wyznanie to, choć dla wielu mogło być zaskoczeniem, dla bliskich pary było jedynie potwierdzeniem tego, co od dawna wszyscy wiedzieli, że Seweryn i Anna są dla siebie stworzeni. 20 lat razem to także czas refleksji nad przemijaniem. Seweryn i Anna wielokrotnie zastanawiali się, jak długo będą mogli dzielić wspólne chwile, jak chronić swoją prywatność i jak utrzymać pasję w życiu codziennym. Te rozmowy, choć czasem trudne, pozwalały im docenić każdy dzień i każdy gest miłości. Dzięki temu ich związek nie był jedynie rutyną, lecz świadomym wyborem, każdym razem na nowo potwierdzanym i pielęgnowanym. 20 lat wspólnego życia to czas, który kształtuje zarówno charakter, jak i sposób postrzegania świata. Dla Seweryna Krajewskiego i Anny te dwie dekady były wypełnione nie tylko codziennością, muzyką i wspólnymi chwilami, lecz także głęboką, dojrzałą miłością, która przez lata rosła w siłę. Po tylu latach nadszedł moment, w którym Seweryn poczuł, że czas podzielić się tym uczuciem ze światem. Publiczne wyznanie miłości, szczególnie w przypadku osoby tak znanej jak Seweryn, nie jest decyzją łatwą. Artysta, który całe życie spędził w świetle reflektorów, doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że jego słowa będą analizowane, komentowane i interpretowane na wiele sposobów. Jednak serce i potrzeba autentyczności wzięły górę nad obawami. Seweryn zdecydował się na szczere, pełne emocji wyznanie w jednym z najpopularniejszych programów telewizyjnych w Polsce. W studiu, przed kamerami, z lekkim uśmiechem, lecz oczami pełnymi wzruszenia, Seweryn powiedział: Po 20 latach razem mogę wreszcie powiedzieć, że Anna jest miłością mojego życia. To ona dała mi siłę, spokój i szczęście, których nigdy wcześniej nie znałem.
Te proste, lecz głębokie słowa odbiły się echem w całym kraju, poruszając serca milionów fanów i wzbudzając falę gratulacji oraz refleksji nad znaczeniem prawdziwej miłości. Reakcje fanów były natychmiastowe i bardzo emocjonalne. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące komentarzy wyrażających radość, wzruszenie i uznanie dla długoletniego związku artysty. Wielu podkreślało, że historia Seweryna i Anny jest dowodem na to, że prawdziwa miłość może przetrwać próbę czasu, niezależnie od okoliczności, presji mediów czy codziennych wyzwań. Dla fanów była to również lekcja, że miłość nie zawsze musi być spektakularna. Czasem wystarczy cierpliwość, zrozumienie i wzajemne wsparcie, które budują trwałą więź. Media tradycyjne, od gazet po portale internetowe, również zareagowały żywo. Artykuły, reportaże i wywiady analizowały nie tylko sam fakt wyznania, lecz także całą historię Seweryna i Anny. Dwie dekady wspólnych przeżyć, codziennego życia i artystycznych sukcesów, które tworzyły tło ich relacji. Wielu dziennikarzy podkreślało, że ich historia jest przykładem dojrzałej miłości, w której fundamentem jest szacunek, zaufanie i wzajemne wsparcie. Nie brakowało także głosów krytyki i zazdrości, co jest naturalnym elementem życia publicznego. Jednak Seweryn, mimo że przyzwyczajony do oceny mediów, przyjął te komentarze z dystansem. Dla niego najważniejsze było to, że wreszcie ujawnił światu prawdę o swoim uczuciu do Anny. Miłości, która towarzyszyła mu przez dwie dekady, nieustannie rosnąc w siłę. Po wyemitowaniu wywiadu Seweryn i Anna doświadczyli również prywatnego triumfu. Wreszcie mogli dzielić się swoją miłością w pełni, bez obaw o plotki czy medialną ingerencję. Dla nich najważniejsze było, że ich historia stała się inspiracją dla innych, dowodem na to, że prawdziwa miłość wymaga czasu, cierpliwości i wzajemnego zrozumienia. W kolejnych miesiącach Seweryn kontynuował swoją karierę muzyczną, jednak teraz każdy utwór miał w sobie dodatkowy wymiar. Pisząc piosenki, często myślał o Anną, o wspólnych chwilach, drobnych gestach i codziennych rytuałach, które tworzyły ich historię. Anna z kolei nadal pozostawała jego cichym, lecz niezastąpionym wsparciem, inspirując go do twórczości i dodając odwagi w podejmowaniu nowych wyzwań. Ich historia stała się również tematem licznych wywiadów, książek i programów telewizyjnych, w których opowiadali o sile miłości, cierpliwości i wzajemnym wsparciu.
Seweryn i Anna podkreślali, że nie chodzi tu o spektakularne gesty, lecz o codzienne wybory, wspólne śniadania, rozmowy do późna w nocy, wspólne spacery i drobne akty troski. To te elementy, zdaniem pary, tworzą prawdziwą, trwałą miłość. Nie można również zapomnieć o wpływie ich wyznania na społeczność fanów. Dla wielu ludzi, którzy od lat śledzili karierę Seweryna, historia jego miłości do Anny była inspiracją do refleksji nad własnymi związkami. Pojawiały się komentarze o tym, jak ważne jest pielęgnowanie uczuć, zrozumienie partnera i wspólne pokonywanie trudności. Seweryn i Anna stali się symbolem dojrzałej, przemyślanej miłości, która nie potrzebuje spektakularnych deklaracji, lecz żyje w codziennych gestach i wspólnych doświadczeniach. W nie sposób pominąć również emocjonalnego wymiaru samego wyznania. Seweryn wspominał, że decyzja o publicznym ujawnieniu uczuć była dla niego momentem niezwykle wzruszającym. Wiedział, że lata milczenia i chronienia prywatności Anny były konieczne, ale teraz mógł z pełnym spokojem podzielić się światem, który przez dwie dekady był ich wspólną przestrzenią. To wyznanie było niczym otwarcie okna po długiej zimie, wpuszczenie światła, które pozwalało zobaczyć piękno miłości w pełnej krasie. Wielu ekspertów w dziedzinie psychologii i relacji międzyludzkich podkreślało, że historia Seweryna i Anny jest dowodem na to, że prawdziwa miłość wymaga czasu i cierpliwości. Nie jest natychmiastowa, nie jest efektem impulsu, lecz wynikiem wzajemnego poznawania się, akceptacji wad i zalet oraz codziennego dbania o relacje. 20 lat wspólnego życia pokazało, że miłość jest procesem, który dojrzewa i staje się silniejszy z każdym dniem, jeśli jest pielęgnowana z szacunkiem i uwagą. W ostatnich latach Seweryn i Anna często pojawiali się razem na różnych wydarzeniach kulturalnych, festiwalach i koncertach. Ich obecność była dyskretna, ale zauważalna, pokazując, że nawet w świecie show biznesu można zachować autentyczność i prywatność. Ludzie podziwiali ich spokój, harmonię i głęboką więź, która wydawała się niezniszczalna. Publiczne wyznanie Seweryna miało również wymiar symboliczny. Pokazało, że miłość nie zna granic czasowych, nie wygasa po latach rutyny, lecz może się pogłębiać, dojrzewać i stawać się źródłem siły i radości. Dla Seweryna i Anny była to nagroda za lata cierpliwości, wzajemnego zrozumienia i codziennych wyborów, które umacniały ich związek. Na zakończenie tej historii warto podkreślić, że Seweryn Krajewski i Anna są przykładem dojrzałej miłości, która nie potrzebuje spektakularnych gestów, lecz rośnie w codziennych chwilach, drobnych gestach i wzajemnym szacunku.
Ich wyznanie po 20 latach wspólnego życia nie jest jedynie celebryckim gestem. Jest świadectwem tego, że prawdziwa miłość istnieje, jest możliwa i warta każdego wysiłku. Ich historia uczy, że w świecie pełnym pośpiechu, medialnej presji i powierzchownych relacji warto inwestować w głębokie uczucia, które przetrwają próbę czasu. Seweryn i Anna pokazali, że miłość dojrzewa, wzrasta i staje się fundamentem szczęśliwego życia, jeśli jest pielęgnowana z cierpliwością, zrozumieniem i oddaniem. Dzięki temu wyznaniu świat poznał nie tylko artystyczną legendę, jaką jest Seweryn Krajewski, ale także człowieka, który po 20 latach odważył się powiedzieć wprost: ona jest miłością mojego życia. Te słowa stały się symbolem nadziei, inspiracji i prawdziwej miłości, która przetrwa wszystko: czas, trudności i zmieniający się świat. Po 20 latach wspólnego życia Seweryn Krajewski odważył się ujawnić światu to, co od dawna było oczywiste dla tych, którzy znali go naprawdę, że Anna jest miłością jego życia. Ich historia jest dowodem na to, że prawdziwa miłość nie potrzebuje spektakularnych gestów, a codzienna troska, cierpliwość i wzajemne wsparcie są fundamentem trwałego szczęścia. To opowieść o zaufaniu, oddaniu i pięknie dojrzałej relacji, która przetrwała próbę czasu. Jeśli podobała Ci się ta historia i chcesz poznawać kolejne inspirujące opowieści o wielkich uczuciach, życiu gwiazd i sekretach znanych osobistości, nie zapomnij subskrybować naszego kanału. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych artykułach i wywiadach, a także zostaw komentarz, w którym podzielisz się swoją opinią na temat tej niezwykłej historii Seweryna i Anny. Pamiętaj, prawdziwa miłość istnieje, a czasem trzeba tylko odważyć się ją pokazać światu. Subskrybuj i bądź częścią naszej społeczności, która celebruje piękno życia i niezwykłe historie ludzi, którzy inspirują swoim uczuciem, pasją i odwagą.